Mecze piłkarskie możesz obstawiać na stronie etoto kropka p l.
Etoto. Legalny polski bukmacher.
Panie Mateuszu, jedenaście dni podróży na Mistrzostwach Europy, ale mniej o piłce. Gdzie było najciekawiej?
Czy w ogóle taki inny turniej, trudny turniej dla mnie, bardzo trudny myślę dla kibica, bo, bo logistyka jest dosyć ciężka. Do tego te wszystkie procedury pandemiczne czy popandemiczne powodują, że no zdecydowanie potrzebujesz więcej czasu, żeby się przemieszczać. Tak naprawdę codziennie trzeba analizować regulacje danego kraju i też zmiany w tych regulacjach, bo nie wszystko jeszcze stoi na stronach internetowych. Natomiast tak naprawdę to podczas tego turnieju ja nie prowadzę normalnego turniejowego życia. To znaczy nie karmię się krajem, nie smakuję najczęściej kuchni danego kraju, mało rozmawiam z ludźmi. Dzisiaj jestem szczęśliwy, jak mam szansę, nie wiem, przepłynąć się kanałami Sankt Petersburga przez dwie godziny łódką albo pójść do, do parku obok stadionu Parken w Danii na czterdzieści pięć minut. Bo tak naprawdę to, to jest takie życie między lotniskiem, hotelem, procedurami, kolejnymi testami. My tak naprawdę to byliśmy testowani już kilkanaście razy. Na przykład te regulacje angielskie stanowią o tym, że każdy dziennikarz pracując na tym turnieju musi przechodzić jeszcze takie flateral test w dniu imprezy i nawet jeśli przyjeżdżasz z testami negatywnymi, które zrobiłeś poprzedniego dnia albo tego samego dnia rano, to i tak musisz specjalnie się zarejestrować jakby via UEFA i stadion Wembley, żeby danego dnia wieczorem móc wejść na stanowisko komentatorskie. No do tego wiadomo, dochodzą odległości na kilku stadionach. W Sankt Petersburgu gdzieś ta strefa zamknięta, mówię o ulicach, o ruchu normalnym, o nie wiem, autobusie, tramwaju, możliwości dojechania taksówki, no to to są, to są odległości na poziomie, nie wiem, sześciu siedmiu kilometrów, które, które gdzieś tam trzeba pokonywać piechotą, czyli to jest zawsze godzina, półtorej godziny ekstra. Potem dochodzą bramki. Ja jeszcze miałem taką przygodę teraz, że mm, nie działała moja akredytacja. Nie działała moja akredytacja i, i tak naprawdę no to dzięki tylko interwencjom oficerów UEFA udało mi się zdążyć na stanowisko komentatorskie na Polska-Słowacja i, i, i na mecz Włochów z reprezentacją Szwajcarii. Więc drugi raz musiałem stanąć w kolejce w Londynie, żeby wymienić akredytację, żeby gdzieś można ją było sczytywać na kolejnych stadionach. No jest, jest kilka takich, powiedziałbym, utrudnień. Życia kibica to już sobie w ogóle nie wyobrażam. Tych lotów po kilka tysięcy kilometrów, kosztów tych lotów, bo to nie są tanie bilety i to nie są tanie sprawy, jak mówi, jak mówi klasyk. Natomiast no, taki kibic wali to lata między Rzymem a, a Baku. No to są historie dla mnie absurdalne, także No nie jest, nie jest to dzisiaj taki turniej, który, którego doświadczaliśmy przez lata, że, że jechaliśmy na trzydzieści czterdzieści dni do jakiegoś kraju, poznawaliśmy tylko kolejne miasta, zostawiałeś sobie główny bagaż w jednym miejscu, zabierałeś tylko podręczny, lecąc na, na poszczególne mecze. No tutaj to wygląda inaczej. Tak naprawdę codziennie ten dwudziestokilogramowy bagaż rozpakowujesz, spakowujesz i tak jak powiedziałem, życie między lotniskiem, testami i, i stadionem.
Mhm. No to jest jakieś miasto, przez które nie tylko przejechałeś, a też tam poczułeś życie?
Ja staram się w każdym poczuć trochę życia. Także tak jak wspomniałem, łódka w Sankt Petersburgu i zachwycanie się architekturą to zostało zaliczone, bo, bo zresztą to miasto trochę znam, nie byłem w nim pierwszy raz. Sevilla, no to bardziej to był spacer nocą, bo przyleciałem prosto do studia. Tam musiałem jeszcze sobie wyprasować koszulę na podejście bez deski, bo się należy szacunek reprezentacji. Jak gra kadra, to trzeba zawsze mieć wyprasowaną koszulę i marynarkę. Więc tylko ją wyjąłem z bagażu i, i, i przeprasowałem przed wejściem na antenę. Jeśli chodzi o Rzym, to rzeczywiście mieliśmy trochę, trochę z Kaziem czasu. Mieszkaliśmy w przepięknym miejscu blisko Tybru, także zrobiliśmy nawet jakieś takie dwudziestocikilogramowe jogi, dziesięciokilometrowe jogi, żeby, żeby troszkę się przejść, żeby trochę te płuca dotlenić, żeby, żeby zwiedzić niekoniecznie z autobusu dla turystów, tylko, tylko spojrzeć na Rzym z drugiej strony rzeki, idąc, a nie, a nie jadąc. Gdzie ja jeszcze byłem? Sevilla była, Rzym był, no Wembley. Wembley to nie Londyn, no to jest piękny stadion, to jest centrum handlowe, natomiast to nie ma nic wspólnego, nie wiem, z South Kensington, Mayfair czy, czy innymi fajnymi miejscami w Londynie, a z drugiej strony nie było czasu, jest za daleko, żeby dziewięćdziesiąt minut w jedną stronę jechać metrem po to, żeby tam spędzić godzinę i następne dziewięćdziesiąt minut wracać, żeby zdążyć na mecz.
Ty jeździłeś metrem?
Ja jeżdżę metrem w niektórych miastach, no bo zdecydowanie szybciej schodzi niż taksówką, także do tego też się trzeba przyzwyczaić, no ale, no ale te odległości w Londynie są gigantyczne. To jest miasto, w którym cały czas tak naprawdę są korki od rana do, do zmierzchu, więc no, na lotnisko to jest półtorej, dwie godziny w jedną stronę, trzeba być zdecydowanie wcześniej. Często jeszcze musimy na tym lotnisku dokonywać testów. Yy, Kopenhagę zeszliśmy wzdłuż i wszerz, także nawet na mecz szliśmy piechotą, tam i z powrotem, czy, czy po odbiór biletów na Commentary Positions, bo to jest miasto piękne, zwarte, czyściutkie, kult sportu, ludzie biegają, jeżdżą na rowerach, grają w piłkę, w koszykówkę, bardzo szerokie po obu stronach dróg, tych, tych trzypasmowych są te, są te specjalne drogi, drogi dla rowerów, gdzie można dziecko spokojnie, bezpiecznie wypuścić. Ludzie bez masek, W każdej restauracji i w każdym miejscu publicznym wymagają tylko od ciebie pokazania zaświadczenia, że jesteś przetestowany albo jesteś zaszczepiony, a, a te testy to praktycznie możesz wykonać co kilkaset metrów za darmo, bo państwo tak dba o swojego obywatela. Także ci Duńczycy tak naprawdę to przechodzą jak przez cukiernię, testują się co drugi dzień, żeby móc wejść do, do miejsc publicznych.
Maxi Kas. Wiemy, że to jest komentatorski błysk tego turnieju, ale kompan podróży jaki?
Super, super, bo Kaziu jest ciekawy świata, inteligentny, nie absorbuje, potrafimy się zająć swoimi rzeczami, bo ja czasami muszę popracować nad, nad swoimi rzeczami. Wtedy Kaziu idzie sobie sam na spacer albo czyta książki, natomiast też dużo czasu spędzamy razem, dyskutujemy sobie o meczach, o, o nie tylko zresztą o futbolu, tylko, tylko trochę o życiu. Ostatnio gdzieś tam wkręciliśmy się w, trochę w temat religii, także tam gdzieś w głębiej wnikaliśmy. Tutaj do końca nie chcę mówić o, ty, o tych jakby detalach tej, tej rozmowy, ale, no ale sobie dyskutujemy no, o życiu, o, o, o wierze, o, o przemijaniu, o, o pasji, o hobby. No, no fajnie naprawdę się z nim spędza czas.
No dobrze, to w takim razie, e, jeśli chodzi o twoje plany na ten turniej, to jak się dalej klarują? Jeszcze szybko powiedz.
No i zostałem nominowany do meczu Anglia-Niemcy. Na Wembley jadę na, na Anglia-Niemcy, no a potem to już dyrektor Szkolnikowski i, i jego management będzie decydował, który ćwierćfinał skomentuje i, i, i który półfinał, bo prawdopodobnie na poziomie półfinału zakończę, zakończę swój udział w tym turnieju.
I na koniec głupoty, standardowo e, po tych jedenastu dniach się teraz przepakujesz i czego wziąłeś za dużo, czego za mało do swojej dwudziestokilogramowej walizki?
Za dużo wziąłem butów, za dużo wziąłem koszulek i wożę za dużo par słuchawek, bo jeden dostałem z Warszawy, które się kompletnie nie nadawały, także tam pół meczu mi harczało w rywalizacji ze Słowacją. Pożyczyła mi UEFA słuchawki na drugim meczu, który mam oddać na koniec turnieju. A tak się spieszyłem na mecz w Kopenhadze, że zorientowałem się na stadionie na siedemdziesiąt minut przed meczem, że nie wziąłem tych słuchawek. A z racji covidowych, nawet jak masz full commentary position equipment, no to nie ma słuchawek, bo każdy dostaje swoje, przyporządkowane tylko dla siebie. No ale na szczęście spotkałem kolegę z tego staffu technicznego UEFA, który, który się tylko zaśmiał i w pięć minut pożyczył mi kolejne słuchawki, także już no, w sumie biorąc te słuchawki Kazia, to, to trzy, trzy pary słuchawek musimy oddać na koniec staffowi U E F owskiemu, ale, ale, ale fajnie się zachowują, fajnie traktują komentatorów, także, Także nie ma powodu do narzekania. No, taki to jest turniej, to my to traktujemy w kategorii wielkiej pasji, yy, przywiązania, zaszczytu, ale też, no, też no nie ma co ukrywać, no to jest, to jest dosyć, dosyć ciężka fizyczna, fizyczna tyrka, zwłaszcza w tych, w tych obostrzeniach i w tych czasach.
I dziękuję.
Bardzo dziękuję.
Mecze piłkarskie możesz obstawiać na stronie etoto kropka p l.
Etoto. Legalny polski bukmacher.